Mhm. Wait for a second.
Wczoraj o
Ok. Powinno być już git. Mhm. Dobra. No to już wait.
Okej, dobra, jest. Tylko jeszcze najgorsze jest to, że ja czatu nie widzę. Może chwilę. Dziwne. O. Dobra, już jest git. Teraz już wszystko jest. Jeszcze chwila. Tak. Dobra. Siemaneczko. Gramy sobie solo. On sobie puścił jakąś piosenkę, ale nie można. No cóż, dobra, gramy solo. Kurde, nie mam tego teksturpaka, zapomniałem włączyć. No cóż. Cóż. Dobra. W ogóle on top craftcube, nie? Craftcube on top. Nie wiem, ja tak nie lubię Coxcrafta, że... Ach. Ktoś już się wywalił w ogóle? KPD. O, czy no mój sąsiad już nie ma beda. Co my tu mamy? Co się wydarzyło? O kurde. O kurde. No grubo, grubo, grubo. Ja tu od razu lecę. O tu, no on jest dość dobry. Dobrym graczem. O nie! O, co ja odwaliłem? Dobra. Ja lecę do jego beda. Ja lecę do jego beda. Ja zniszczę mu beda. Dobra, nice. Oj, dobra, wymieniliśmy się bedami, no cóż. Bywa i tak. A to jest żółty, a żółty jest. Zobaczymy, jaką obudowę ma ten żółty. Okej, samą wełną. Także od razu lecimy. Dobra. Tylko sobie muszę pozbierać, bo mi się nie chce tego mostów robić. Dobra. Ten żółty to nie ma mózgu. On ma mocny, ale on nie jest mocny, on jest słabiutki. <coughs> Na chillku.
Dobra, zobaczmy, co on tutaj próbował. Co tu szary robi? Nie! <laughs> No co? Nie! GG. Ale co ja zrobiłem? Co ja odwaliłem? Ha. <laughs> Dobra, gramy jeszcze raz. Gramy jeszcze raz. Dobra. Teraz się skupię. Wypiję sobie wodę. No, jest git. Ja PDD. Co tu się wydarzyło? Ale on szybko poleciał dość. On całą mapę musiał obejść, a w sumie tyle samo bym zrobił. Także jest git. Niebiescy są. To jest morski, on... Ja pierdzielę, to jest ten dobry. Faktycznie. Ajajaj! On miał... O kurde, on jest dość dobry. Nie no, bez teksturpaka to nie dam rady z nim. Ja uciekam. Wywalone w beda. Uciekam do morskiego. Niech mi zniszczy to... Co to było? Jeszcze mi beda zniszczył. Nie wiem, najlepiej, dobra. GG. Ja PDD, co ja odwaliłem? Co ja właśnie odwaliłem? Widzowie, co ja właśnie odwaliłem? Ajajaj, ale to była dobra akcja. Oj, widzowie, widzowie. Oj, tu widownia. Dobra, teraz skupienie. Szary i morski. Morskiego nie ma, idziemy do szarego od razu. Pokaż mi, co buja cię jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina. Chcę już zawsze się tak czuć. Dobra. Widzowie, patrzcie na to. Ale idiota z niego. Ale zjebał.
Nara. Ha. O, idiota tępy. Ja PDD. Tu jest niebieski, niebieski jest. Także robimy od razu TNT jumpa do jego wyspy. Ale on nie jest w bazie, nie? Nie jest. Także na chillku. Na chillku, widzowie. Myślicie, czy on wróci, że on wróci do bazy? Mi się nie wydaje. Mi się nie wydaje. Chwila, czy on tu może być? Nie, nie może być. On poleciał dalej zapewne. On jest chyba ten dobry. On jest chyba dość dobry. Mi się wydaje. Jako jedyny mam beda. Także to jest ten niebieski, nie? Za śmieć malutki. Nie, nie ze mną takie numery, ja od razu lecę na niego. Co my tu mamy? No nie, bo on mi ucieknie! A nie, nie ucieka. Boże. Uuu, let's go! Let's go! Ale go... Obiłem go fireballami, więc trochę to nie było fair. Ale nie jest to legalne. Znaczy, jest to legalne, tak? Także jest git. Gdzie jest ten Rufio jakiś? Gdzie jest ten ziomek? On jest, jestem u białych teraz. Gdzie on jest? A on jest tam. Także lecimy od razu. Czy może byś... Nie, nie wiem. Wygląda, jakby miał awka jakiegoś. What the fuck? GG. A to było dziwne. To było dziwne. Szczerze. Oj, bo bludy, bludy, chwila. Oj, bo bludzie, bludzie.
Dobra, zaczynamy. Jestem znowu kolorem czerwonym i o nie, jest problem. Bo obok mnie, bo jest nie obok mnie, ale ogólnie jest ten Angel, który jest dość dobry. Rufio znowu jest to ciekawe, ale ten Rufio był jakiś słabiutki. Ile gracie MC? Więcej niż ty żyjesz. Kurde, już tam już się biją. O Boziu, co ja odwaliłem. Cicho, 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 cicho. Cichutko, cichutko. Cicho, cicho. Cicho, cicho, cicho. Kurwa, no co? No co to jest? Akurat... Kto mi zniszczył? Angel. Ja PDD. No nie. Ale pech, ale pech, co za niefart. Cóż za niefart, widzowie. Dobra. Oj, bon bludzie, bludzie. Żółty to jest chyba słabiut. Nie wiem, nie znam paniku. Jakiś Nahor Zbawiciel. Od razu. O. Kurde, w ogóle shifta mnie tego. Nie wiem w sumie, czekaj, co ja mogę zrobić teraz? Kurde, sobie mieczyk kupuję. I forgot about it. No co? Co tu się wydarzyło? Kto mi zniszczył beda? Co to było?
I jakiś... O Boże. Ten typ mi... Ja PDD. What the heck? Dobra, nieważne. Kolejna runda. Co tu się wydarzyło? A. Dobra. <laughs> Niebieski. Ej, żadnych sąsiadów nie mam. Więc nice jest. Jest GG. W którą stronę by najlepiej pójść? Do niebieskiego najlepiej. Ty śmieciu mały, chodź tu. Śmietniku. No, ty kutasie. Ja pierdolę. Co ja odjebałem? Co oni na środku? A nie, ja już myślałem, że to na środku. Ja PDD. Kurde, czemu ja go nie zabiłem? Co ja w ogóle odwaliłem, że nie dałem rady nic mu zrobić? A ten czerwony to gdzie jest? Jakiś śmietnik. Będzie mnie denerwował. No i gdzie on jest? Tu jest! Ty śmietniku! Brzydko. Ale on jest dobry w PvP. Let's go! Ale go porobiłem ładnie. Let's go! Nie. Woo! Let's fucking go! Let's fucking go! Ja PDD, co ja tu odwaliłem, nie? Za to łapeczkę w górę się należy.
Różowy jest, ale bez beda. Let's fucking go. Okej, jest 1v1 mamy. 1v1 mamy. Z morskim. Gdzie jest morski bed? Tu jest. Tak, let's go. I on jest w swojej bazie. I ma endstone, to się wraca. Co ja żem zrobił, nie? Za to subik i łapeczka. <clears throat> Let's fucking go. Oh, oh. Cholera jasna. Co tu się wydarzyło, nie? Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło, widzowie? Ja PDD. Nie wiem, nie? Co tu się odwala? Co tu się odwala? Ty, można sobie skina dać? Ty, można. Co tu się wydarzyło? Co tu się stało, nie? Dobra, next round. Jestem... Ej, tylko 4 osoby? Dziwne. Jest ze mną ten typek, z którym już graliśmy. On jest, z tego co pamiętam, słabiutki. <clears throat> Także powinno... O kurde, już ktoś beda stracił. Powinniśmy już na pewno go zlikwidować szybko. Kurde, nie, bo on endstone Nie! Śmietniku! Let's go! W ostatniej sekundzie. Ale go porobiliśmy. Został tylko jeden typ. No i GG, nie? Wiesz, jak jest. <laughs> Zrobię tylko... O, tu jest ten typ. On tu ma badanie.
Tylko co on próbuje? Co on próbuje, widzowie? No elo, elo. On chyba ma fireballa, bo widziałem. Wyszedł z gry? Tylko czyli tak teraz tylko wystarczy mu zniszczyć beda. Czej, wyszedł z gry, ale nic się nie stało. Co jest? What the shit? Nie, no nie. Nice. Co ja zwaliłem w ogóle? Jak do tego doszło, nie wiem. Nie mogę jeść, nie mogę spać. Kolejny winek. Let's fucking go. Dobra, next runda. No bo pewnie go wywali, o. No. Staś Gaming jest obok nas. I również jest kto? Nie kto inny jak Cooked. No, grubo. Jest grubo, tak. Jest grubo. Ale on jest chujowy. Jeszcze od razu lecę tam do tego Cooked. Czy lepiej nie? Nie, no dobra, Cooked. Lecimy do Cooked, widzowie. Panie Cooked! Panie Cooked! On się cieszy. Już nie będzie tak miło. Co on robi? O kurwa. Co ja odjebałem? Co ja odjebałem? Co ja odjebałem? Co ja najlepszego odwaliłem? Czemu tak zrobiłem? Widzowie. Czemu ja tak zrobiłem? Ja pierdolę.
Ale on jest zjebem. Chyba nie słyszy Minecrafta, nie? Idziemy w tą stronę. Ja pierdolę. Lecimy. Pewnie ma... Czekaj. Dlatego mówię, Minecrafta... Nie, no nie. Fuck. Lepszy był, tak? Lepszy był. Ja chyba od niego będę uciekał, no. Co on robi? A on na środek leci. Kurwa, to była idealna okazja. A jak jest idealna... No jak idealna okazja? Jestem tępym idiotą. Ja chyba idę do tego frytek. Ja chyba uciekam. Jak do tego doszło, nie wiem. Przecież on był taki słaby. Nie no, myślę, że frytek będzie jeszcze słabszy. Ja uciekam, może mi zniszczyć beda w każdej chwili. Także jest G, jest G, tak. Co on zrobił? Ej, kurwa! Nie wiem, jestem taki chujowy. Jestem takim, kurwa, jebanym kretynem. Że szkoda gada, nie? On jest na środku. Lecimy na środek? Lecimy. Spadł ktoś. Ten spadł, dobra, nice. Idziemy teraz na środek. Let's go! Let's go, winek. <clears throat> Szczerze nie wiedziałem, że będę miał wina, bo byłem najsłabszy chyba. Nice winek.
Dobra, nie wiem, nie chce mi się grać już. Także no.